Przygoda z motoryzacją rozpoczęła się już dawno temu. E, Jeszcze w czasach szkoły podstawowej marzyłem o tym, żeby, żeby prowadzić własną działalność. Zaczynałem praktycznie wszystko od zera, bez bazy klientów. Nie ukrywam, że ruszyło to dosyć gładko. Od, od pierwszych dni praktycznie mieliśmy klientów. Naprawiamy wszystkie samochody, chociaż najlepiej czujemy się w grupie Volkswagen Audi. Moi klienci, myślę, że głównie cenią nasz warsztat za jakość. Dobry mechanik musi wykazywać się dobrą organizacją, dociekliwością, chęcią rozwiązywania problemów, no i dokładnością. Zawód mechanika społecznie myślę, że jest bardzo ważny. Ka- każdy dzisiaj praktycznie korzysta z samochodu. Wiąże się też no, z ogromną odpowiedzialnością jednak wykonywanych napraw. Nowych klientów chciałbym zachęcić, żeby spróbowali, a przekonają się co do jakości naszych usług. Samochody są dzisiaj bardzo skomplikowanym wytworem, więc, więc warunkiem koniecznym jest tutaj korzystanie z dokumentacji technicznej i specjalistycznych szkoleń. Przy prowadzeniu warsztatu samochodowego korzystam z programu Inter Cars esowa. To jest program magazynowy, księgowy. Inter Cars wybieram głównie ze względu na szybkość dostawy części oraz bogate zatowarowienie magazynu.